Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym nagrać filmik o takim smart gniazdku. Jak wiemy, dużo ludzi, którzy mają instalacje, tych instalacji powstało dużo i jak jest duże natężenie słońca, to te instalacje podwyższają napięcie nam w sieci i instalacja się wyłącza, bo mamy za dużo tej energii, nie idzie już jej upchać w sieć, nikt z niej nie korzysta i niestety te instalacje się wyłączają. I tak jak widziałem na filmikach, dużo ludzi kupuje takie smart gniazdka, które można ustawić tak, że jak jest napięcie w sieci wysokie, to ono załącza dane tam nam urządzenia. I powiem Wam, nagrywam to, bo się zagotowałem. Też widziałem jeden komentarz, że gościu to kupił i nie ma wsparcia do napięcia. Pokażę Wam aplikację do tego Toya ściągłem i patrzę, tak, czasowe wszystko jest. Można włączać i wyłączać za pomocą telefonu, ale nie ma napięcia. Mówię, no kurde, najgorzej to będę z pracy albo z domu. Załączę wtedy, kiedy jest duże słońce i będzie git. Ale powiem Wam, pogrzebałem i znalazłem i dlatego Wam pokażę, jak szybko możecie do tego dojść i jak to ustawić. Jeszcze nie wiem, bo będę też próbował i pokażę też Wam, jakie znalazłem rozwiązania z użyciem prądu. To tak, największy mój powerbank to monocykl, który aż ma dwa zasilacze. Zobaczymy, ile to łyknie prądu, ile obniży tego napięcia. Tam za nami tego gniazdka nie widać, ale pokażę Wam w innym rozwiązaniu, bo na razie mam dwa. No i tak samo będę tutaj ładował też różne rzeczy wtedy, kiedy jest też największe napięcie. A drugie miejsce to jest grzałka elektryczna, chociaż to jest głupi pomysł, bo grzeję pompą ciepła i to mi kosztuje, nie wiem, 2-3 kW i nawet z temperatury 30 stopni mogę podgrzać do 50 stopni w 30-40 minut. I po co ja mam marnować tą grzałkę? No ale fakt, jak włączają się te panele, to lepiej już chyba, żeby ta grzałka chodziła. Drugie rozwiązanie, które też, trzecie rozwiązanie, które przyjdzie mi, to jest taki w siłowni, podłączę do gniazdka i też tamte inteligentne gniazdko, że jak będzie za wysokie napięcie, żeby to 500 watów będzie pobierało i grzało mi tą siłownię. Ale to jeszcze zobaczymy, dzisiaj Wam tego nie pokażę, jak to działa. Niestety mam 2 dni pracy, to tylko to zaobserwuję, jak przyjdę z domu, czy ten monocykl będzie naładowany i tak samo, czy to będzie naładowane i ile stopni się podgrzało w bojlerze, bo na razie jest 40 stopni, ale się tam to oziębia. Pokażę Wam, jak to w tej aplikacji trzeba zrobić. Zaraz Wam pokażę bojler i ta grzałka, którą mam w bojlerze, jak to wygląda, a później będę nagrywał jeszcze kolejne części, czy to działa, jak to się sprawdza i czy obniżyło mi te napięcie. A jak macie jakieś pomysły, żeby co wykorzystać, jeszcze myślałem właśnie kryptokoparki, ta, że tak powiem, używam, ale to już chodzi cały czas. Ale co by było takiego, żeby dużo prądu pożarło chwilowo i obniżyło to napięcie przez 3-4 godziny, I dałoby wymierny efekt. No w lato będę używał klimatyzacji, teraz jeszcze pompa ciepła chodzi do grzania domu. No nie wiem, ciężka sprawa, kurczę, trochę się wkopałem, ale jeszcze walczę z Tauronem, będę właśnie dzisiaj jeszcze pismo muszę im wysłać, żeby zmierzyli to i chyba trzeba jeszcze zapłacić, nie wiem ile, ale zobaczę, chyba około 100, żeby oni dali takie urządzenia pomiarowe, żeby zmierzyli, czy jest to napięcie i mogą wtedy na transformatorach je obniżyć. No zobaczymy, jak z tym dalej będzie, a przejdźmy teraz do grzałki.
Zanim przejdziemy do grzałki, to pokażę Wam formularz, który możecie sobie ściągnąć z Taurona. To wypełniacie swoje, że tak powiem, dane i oni sobie za to życzą kasę. Ja nie jestem pewien o zlecenie wykonania usługi zgodnie z punktem 6 taryfy dla energii elektrycznej. Widziałem na filmiku, że gościu pisał, że jeśli wykryją to, że jest zbyt wysokie napięcie, to się tego nie płaci, ale nie jestem pewien. No i gadałem tutaj, to trzeba to zaznaczyć, jeśli macie zbyt wysokie napięcie i chcecie, żeby Tauron to przyjechał, zamontował i zdemontował urządzenie kontrolne pomiarowe instalacji w celu sprawdzenia dotrzymania parametrów jakościowych energii dostarczonej z sieci. To kosztuje 156 zł. To zaznaczacie, wypełniacie te dane i wysyłacie do Taurona. I nie wiem, nagram filmik, co dalej będzie, bo na razie im dzisiaj wysłałem już wypełniony ten formularz i zobaczymy, co będzie dalej. No a przechodzimy teraz do grzałki i do aplikacji, którą chcę Wam pokazać.
A tutaj, gdzie pompa ciepła jest, to tak to wygląda, że to jest coś świetnego, bo miałem ten sterownik przez Wi-Fi, ale on się włącza i wyłączał, a jak mam teraz taką przedłużkę do internetu, to już cały czas mi chodzi, nie mam problemu, żeby teraz ta pompa się włączała i wyłączała. Tak wygląda te smart gniazdko Tuya i tu w bojlerze miałem grzałkę, którą nigdy nie używałem i teraz może ją zacznę używać. Zobaczymy, ile to podgrzeje, jak długo będzie chodziło i jak obniży te napięcie w sieci. Dobra, jutro do pracy, ale będę to testował. Pokażę jeszcze Wam na aplikacji, jak to wyglądało, a później kolejne części.
I tak, tu mamy dwie aplikacje na dole, po lewej i po prawej. Obydwie działają. Tak samo na początku się myślałem, że tylko jedna to ma, ale mają obydwie. I tu już mam grzałkę zrobiona i to ładowanie. I możemy to włączać i wyłączać. Ja se tu patrzę, dobra, są włączenia i wyłączenia. Tu mamy różne timery, kiedy to włączać się ma, kiedy wyłączać, spoko. Tu mamy ile prądu to dane urządzenie nam łykło. No i tu jakieś ustawienia. I nie ma napięcia. Mówię, kurde, tam jeden gościu też pisał w komentarzach, że nie ma wsparcia dla napięcia. Już byłem wkurzony, ale tu macie coś takiego, że wchodzicie w opcję i te when, te ostatnie klikacie I dodajecie sobie i macie tu wolty. I możecie dać, że na przykład powyżej 250 V ma się to załączyć. Dajemy dalej i mamy tu też na przykład, nie wiem, właśnie to jest wykonanie opóźnienia, to chyba jak te wolty spadną, to włączy się po 10 minutach, później się to wyłączy. No nie wiem, jeszcze te wszystkie opcje będę musiał próbować, nagram jeszcze kolejne filmiki, jak to działa. Szkoda, że jutro do pracy, ale z sieci będę obserwował mniej więcej, co się działa i czy się wyłączyło. I tam jest więcej opcji, to jest zabawy, tego jest multum, no ale jak widzimy, idzie sobie dać, że jeśli w sieci będzie przekroczone ileś tam watów albo voltów, kurczę, mi się to wszystko myli, to te gniazdko się włączy. Czyli spoko, spoko. Sytuacja opanowana, mam nadzieję, że komuś ten filmik pomoże i zobaczymy, co będzie dalej. No opcji tam jest pełno. Nie wiem, pobawcie się też, dajcie mi znać, jeśli coś wy odkryliście. Ja będę jeszcze miał kolejne filmiki, czy to właśnie działa, jak to chodzi i jak jeszcze znalazłem rozwiązania, żeby właśnie tą energię zużytkować, a żeby te wasze panele i moje panele się nie wyłączały. Jeszcze dam znać, co Tauron tam wykminił, czy obniży na transformatorze te napięcie, czy nie. Jeszcze pytałem się sąsiada Arka, ale kurczę, przeczytał wiadomość, ale nie odpisał. Tylko że oni mają trochę mniejsze instalacje, może oni tego nie odczuwają, ale to tak samo ktoś musi obserwować, musi patrzeć na te wykresy i wtedy zauważyć, czy mu się to włączało, czy nie. Jeśli ktoś to kupił i nie używa, albo nie wie, słyszałem też takie przypadki, że ktoś ma instalację, w ogóle nie patrzał, a na pół roku nie działa, bo coś tam się na przykład jakiś bezpiecznik przepalił, albo zabezpieczenie, czy coś innego się uszkodziło. Dobra, tak więc trzymajcie się, serwus, ja tu będę jeszcze w tym grzebał i zrobię kolejne filmiki, czy to działało, jak to działało i inne rzeczy. Jakby co, zostawcie komentarz, a nawet możecie zasubskrybować ten bardzo dziwny kanał. Trzymajcie się, serwus, na razie.